Zostaliście oszukani. Od pierwszego dnia, gdy otworzyliście podręcznik historii lub zobaczyliście piękną pocztówkę z gondolami, przez całe życie kłamano nam o Wenecji. To miasto to nie tylko romantyczna stolica świata czy cud średniowiecznej architektury. To miejsce zbrodni. Miejsce gigantycznego, bezczelnego i cynicznego inżynierskiego fałszerstwa, którego skala sprawia, że włosy jeżą się na głowie. Zastanówcie się przez chwilę. Po prostu zatrzymajcie się i pomyślcie. Kamienne miasto ważące miliony ton, marmurowe pałace, katedry, place, kolumny, to wszystko stoi pośrodku grząskiego, zgniłego bagna. Na wodzie. Oficjalna nauka z uśmiechem wyjaśnia nam, to wszystko opiera się na drewnianych palach. Na drewnie. Mówią nam, że w brudną, słoną breję wbito miliony pni modrzewi i na tej tratwie zbudowano cywilizację. Naprawdę w to wierzycie? Odłóżmy emocje na bok i włączmy zimną logikę i matematykę. Historycy twierdzą, że pale nie gniją od 1000 lat, ponieważ znajdują się w środowisku beztlenowym i rzekomo skamieniały. Zapamiętajcie to słowo: skamieniały. Brzmi wygodnie, prawda? Ale każdy inżynier, każdy biolog, każdy, kto choć raz budował płot na działce, powie wam, że drewno w wodzie to materia organiczna, a materia organiczna się rozkłada. Słona woda, bakterie, mikroorganizmy, one nie wiedzą o dekretach historyków. Ale nawet jeśli na sekundę dopuścimy ten absurdalny mit o wiecznym modrzewiu, staje przed nami pytanie, które w proch obraca całą oficjalną chronologię. Skąd wzięli tyle drewna? Weźmy tylko jeden budynek, Bazylika Santa Maria della Salute. Oficjalne źródła bez skrępowania piszą: dla fundamentu tego kościoła wbito 1 156 657 drewnianych pali. Zastanówcie się nad tą liczbą. 1 100 000 pni. To nie tylko liczba, to cały las. Aby uzyskać taką ilość drewna konstrukcyjnego, trzeba wyciąć ogromne obszary leśne. Jeśli przyjąć, że na jednym hektarze rośnie około 300-400 dorosłych drzew nadających się do budowy, to dla samego tylko kościoła trzeba było zniszczyć las o powierzchni prawie 3000 hektarów. A teraz pomnóżcie to przez całą Wenecję, przez setki pałaców, tysiące domów, nabrzeża, mosty. Gdzie rósł ten las? Mówią nam, wieziono z Alp, ze Słowenii, z Chorwacji. Wyobraźcie sobie logistykę średniowiecza. Nie ma kolei, nie ma ciężarówek, nie ma dźwigów. Jak dostarczyć miliony ton drewna górskimi drogami do morza? Na wozach? Jeden koń może ciągnąć określoną wagę. Ile potrzeba koni? Tysiące? Dziesiątki tysięcy? Czym je karmić? Kto organizował tę dostawę? To nie tylko budowa, to operacja logistyczna na poziomie współczesnej globalnej korporacji. Ale nam mówią, że robili to półpiśmienni ludzie w łapciach, uciekający przed barbarzyńcami. Idźmy dalej. Technologia wbijania pali.
Czy kiedykolwiek widzieliście, jak dziś wbija się pale? Robią to gigantyczne młoty spalinowe. A jak to robiono wtedy? Ręcznie? Młotem ręcznym? Załóżmy. Policzmy. Aby wbić jeden pal w grząski grunt na odpowiednią głębokość ręcznie, brygada silnych mężczyzn potrzebuje co najmniej godziny, a nawet więcej, biorąc pod uwagę opór gruntu i wyrównanie. W dobie są 24 godziny. Nawet pracując 24 godziny na dobę, bez snu i jedzenia, jedna brygada wbije 24 pale. Dla 1 miliona pali jednej brygadzie zajmie to ponad 114 lat ciągłej pracy. 114 lat tylko na fundament jednego kościoła. A tam pracowały tysiące brygad? Gdzie mieszkali? Na tratwach? Gdzie załatwiali potrzeby fizjologiczne? Skąd brali jedzenie? Wenecja to miasto, które matematycznie nie mogło zostać zbudowane metodami i w terminach, które nam podają. Próbują nas przekonać, że uchodźcy z Imperium Rzymskiego, uciekając przed Hunami, wbiegli w bagno i z nudów zbudowali tam marmurową metropolię, która stoi 1000 lat. To kłamstwo. To bezczelne kłamstwo, ukrywające coś znacznie straszniejszego. Dlaczego nikt nie zadaje pytania, a po co w ogóle budować na bagnach? Po co stwarzać sobie takie nieznośne trudności, skoro obok jest twarda ziemia? Budowa na wodzie kosztuje dziesiątki, setki razy drożej. To ekonomiczne samobójstwo. Żaden rozsądny władca nie będzie marnować zasobów na tworzenie sztucznej wyspy, jeśli nie posiada technologii pozwalających zrobić to szybko i tanio. A co jeśli pale były tam zawsze? Albo co, jeśli te pale to nie tylko drewno? Niedawno przeprowadzone niezależne analizy wykazują dziwną strukturę materiałów, z których składają się fundamenty niektórych budynków. To nie do końca drewno i nie do końca kamień. To przypomina beton geopolimerowy, który potrafili wytwarzać starożytni, a którego sekret został utracony lub celowo ukryty. Ale oficjalna historia trzyma się wersji z modrzewiem jak koła ratunkowego. Ponieważ jeśli uzna się, że fundament Wenecji to zaawansowany technologicznie sztuczny kamień lub wynik pracy zupełnie innej cywilizacji, zawali się cały domek z kart chronologii. Spójrzcie na stare ryciny i mapy. Wenecja na nich wygląda na już gotową. Nie ma obrazów gigantycznych budów, gdzie tysiące ludzi wbija pale. Miasto po prostu stoi, jakby wypłynął na powierzchnię albo woda do niego przyszła. I tutaj dochodzimy do najciekawszego, do teorii, której boją się omawiać na uniwersyteckich katedrach. Co jeśli Wenecja nie była budowana na wodzie? Co jeśli Wenecja to przedpotopowe miasto, które stało na lądzie, ale w wyniku globalnej katastrofy, tego samego potopu lub powodzi błotnej, poziom wody podniósł się, a pierwsze piętra znalazły się pod wodą? To wyjaśnia wszystko.
I brak lasów, których nikt nie wycinał. I brak milionów niewolników z młotkami. I dziwne drzwi, które prowadzą prosto do wody. Zauważyliście te drzwi? Luksusowe wejścia, w połowie zatopione, do których można podpłynąć tylko łodzią. Mówią nam, tak to było zaplanowane. Poważnie? Główne wejście, gdzie chlupie brudna woda i wpływają szczury? Architekci przeszłości byli estetykami, budowali z uwzględnieniem złotego podziału, znali się na pięknie. Budowanie głównych drzwi do wody to nonsens. To znak, że poziom wody się zmienił, że miasto utonęło. Patrzymy na Wenecję i widzimy romantyzm, a powinniśmy widzieć tragedię. Widzimy konsekwencje katastrofy o skali planetarnej, którą przed nami ukryto, wymyślając bajkę o pracowitych Włochach i magicznym modrzewiu. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Jeśli zagłębić się w raporty inżynierskie z XIX i XX wieku, kiedy przeprowadzano renowacje, wypływają fakty, które w ogóle nie mieszczą się w głowie. Okazuje się, że pod wieloma budynkami w ogóle nie ma pali w takim rozumieniu, jak nam mówią. Są tam płyty, ogromne, monolityczne płyty, których pochodzenia nie da się określić. Kto je odlał, jak je dostarczono, czy może to miasto zostało wydrukowane na drukarce 3D przez bogów, a my teraz chodzimy po jego ruinach i wymyślamy absurdalne wyjaśnienia? Przyjrzyjcie się uważnie niższym piętrom weneckich pałaców. Po prostu otwórzcie dowolne zdjęcie, gdzie widać brzeg wody, i przybliżcie obraz. Co widzicie? Widzicie okna, które w połowie, a nawet całkowicie zanurzają się w mętnej zielonej wodzie. Widzicie otwory drzwiowe, których progi obmywają fale. Próbują nas przekonać, że to taki genialny zamysł architektów przeszłości. Rzekomo Wenecjanie, ci wielcy mistrzowie, specjalnie budowali pierwsze piętra tak, aby były one stale zalewane. Mówią nam, że to bramy wodne dla łodzi, główne wejścia dla gości. Ale pozwólcie, każdy budowniczy, nawet najbardziej niedoświadczony wie, że woda to główny wróg kamienia i cegły. Kapilarne podciąganie wilgoci niszczy mur w ciągu zaledwie dziesięcioleci. Czyżby starożytni architekci byli aż tak głupi, że projektowali pałace warte fortunę z zaplanowanym mechanizmem samozniszczenia? Czy może kryje się tu coś innego, co jest przed nami ukrywane? Odpowiedź leży dosłownie na powierzchni. Te budynki nie były budowane na wodzie, były budowane na lądzie. To, co dziś nazywamy kanałami, to dawne ulice. Zwykłe, brukowane drogi, po których chodzili ludzie, jeździły wozy i galopowały konie. Canal Grande to nie naturalna cieśnina. To szeroki, centralny bulwar starożytnej metropolii, który został zalany. Jeśli przyjmiemy tę wersję, wszystkie architektoniczne absurdy natychmiast znikają. Okna parterów stają się normalnymi oknami, przez które do pomieszczeń wpadało światło słoneczne, a nie cuchnąca breja. Drzwi stają się normalnymi wejściami z ulicy.
Wenecja to klasyczny, podręcznikowy przykład miasta, które doświadczyło katastrofalnego podniesienia poziomu wody lub gwałtownego obniżenia się części kontynentu. Ale oficjalna historia odmawia uznania tego, ponieważ wtedy trzeba by było przepisać chronologię i przyznać fakt globalnego kataklizmu, który miał miejsce całkiem niedawno. Porozmawiajmy o materiałach i logistyce, od których każdemu inżynierowi zagotuje się mózg. Wenecja zbudowana jest nie tylko z cegły, ale i z kamienia istryjskiego. To gęsty, niezwykle ciężki wapień, który praktycznie nie wchłania wody. Przywożono go z Istrii, z drugiego brzegu Adriatyku. Odległość drogą morską setki kilometrów. Znowu włączmy kalkulator. Aby zbudować gigantyczne nabrzeża i obłożyć setki pałaców, potrzebne były miliony ton kamienia. Miliony. Zastanówcie się nad wagą jednego bloku. To nie cegła, którą można podrzucić w ręce. To wielotonowe bloki. Jakie ładowano na drewniane średniowieczne żaglowce? Mieli dźwigi portowe? Hydraulikę? Czy znowu mityczne tysiące niewolników i liny? Załadunek wielotonowego bloku na chwiejny statek to zadanie inżynierskie najwyższej złożoności, nawet dzisiaj. Przesunięcie środka ciężkości o 10 cm i statek się przewróci. A oni przewozili to w milionach ton, bez strat, w warunkach sztormów. To brzmi jak bajka, ale najstraszniejsze nie jest nawet w kamieniu. Najstraszniejsza jest kanalizacja. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, gdzie podziewały się odpady bytowe w mieście stojącym na wodzie w średniowieczu? Oficjalna wersja głosi, że wszystko po prostu spływało do kanałów, a przypływy wymywały brud do morza. Czyli Wenecjanie żyli dosłownie na szambie. Opary, bakterie, dżuma, cholera. W takich warunkach średnia długość życia musiałaby być minimalna, a epidemie nie ustawałyby ani na dzień. Ale Wenecja kwitła. Była centrum mody, sztuki i luksusu. Szlachta chodziła w aksamitach, oddychała morską bryzą, a nie zaciskała nosów od smrodu gnijących nieczystości pod oknami. To niemożliwe, jeśli kanalizacja działała tak, jak mówią nam historycy. Istnieją schematy starożytnych tuneli i kolektorów pod Wenecją, o których przewodniki milczą. To niezwykle złożony system inżynieryjny i hydrotechniczny, który mógł funkcjonować tylko wtedy, gdy miasto pierwotnie stało na stałym gruncie. Kiedy woda się podniosła, system został naruszony, a miasto musiało się pilnie przystosować do nowych warunków przetrwania. Te same pale, o których nam wmawia się jako o fundamencie, być może były jedynie próbą wzmocnienia już istniejących budynków, które zaczęły osiadać w rozmokniętym gruncie. To nie była wielka budowa od podstaw, lecz zakrojona na szeroką skalę operacja ratunkowa. Próba zakonserwowania resztek cywilizacji, która na oczach zdumionych potomków znikała pod wodą. A oto jeszcze jeden fakt, który burzy oficjalny obraz świata. Woda pitna. W Wenecji nie ma naturalnych źródeł słodkiej wody. Wokół jest słona laguna. Skąd 200 tysięcy mieszkańców brało wodę?
Pokazują nam piękne kamienne studnie na placach i mówią: to cysterny do zbierania deszczówki. Rzekomo pod każdym placem wykopano ogromny zbiornik wypełniony piaskiem do filtracji. Brzmi genialnie, ale czy kiedykolwiek próbowaliście napoić metropolię deszczówką? Objętości zużycia są ogromne. Picie, gotowanie, pranie, potrzeby przemysłowe dmuchaczy szkła i farbiarzy. Deszcze we Włoszech są obfite, ale susze zdarzają się regularnie. Uzależnienie istnienia imperium handlowego od kaprysów pogody to strategiczne samobójstwo. Żaden rozsądny władca nie podjąłby takiego ryzyka przy budowie stolicy. Weneckie studnie to nie tylko zbiorniki na deszczówkę, to wyjścia niewiarygodnie złożonego, być może artezyjskiego systemu, którego technologie zostały utracone lub zablokowane przez katastrofę. Albo to resztki infrastruktury z czasów, gdy miasto było częścią kontynentu i miało dostęp do akweduktów. Widzimy jedynie wierzchołek góry lodowej, ozdobne kamienne cembrowiny i wymyślamy prymitywne wyjaśnienia ich funkcji. Naukowcy uwielbiają przypisywać wszystko, co niezrozumiałe, zbieraniu deszczówki lub budowlom kultowym, gdy nie potrafią wyjaśnić rzeczywistego przeznaczenia technicznego. Wróćmy do gruntu. Geologia laguny to warstwowy tort z mułu, gliny i piasku. Twarda warstwa, tak zwany karant, zalega na różnych głębokościach. Aby budynek stał przez wieki, pale muszą oprzeć się na tej twardej warstwie. Jeśli pale do niej nie docierają, utrzymują się dzięki sile tarcia. To są pale wiszące. Dla ciężkich kamiennych pałaców pale wiszące w miękkim mule to gwarancja zniszczenia. Budynki musiałyby chodzić, pękać, przechylać się każdego roku. Spójrzcie na współczesne budynki na słabym gruncie. Pękają w szwach bez betonowej poduszki, a Wenecja stoi. Większość pionowych linii jest idealna. Jak to możliwe bez geodezji, bez dokładnego obliczania obciążeń, bez żelbetu? Mówią nam o skamieniałym modrzewiu, ale drewno nie zamienia się w kamień za pstryknięciem palców. Gdyby naprawdę skamieniało, stałoby się kruche i pękłoby od najmniejszej wibracji. A drewno działa tylko, dopóki jest elastyczne. Tutaj jest logiczny impas. Albo pale nie są drewniane, albo fundament jest zbudowany zupełnie inaczej, niż kłamią nam w podręcznikach. Odwróćmy się od wody i spójrzmy na ściany. Z czego zbudowana jest Wenecja? Z cegły. Z miliardów wypalanych glinianych cegieł. I tutaj zaczyna się prawdziwy dramat produkcyjny, którego historycy wolą nie zauważać. Aby wyprodukować jedną, wysokiej jakości cegłę, która przetrwa stulecia w agresywnym środowisku morskim, potrzebna jest glina, piasek, woda i, co najważniejsze, ogień. Potrzebne są piece. Gigantyczne piece przemysłowe utrzymujące temperaturę poniżej 1000 stopni przez długi czas. A teraz zadajcie sobie proste pytanie. Gdzie znajdowały się te cegielnie? W drewnianym mieście, stojącym na palach pośrodku morza?
Rozniecanie gigantycznego ognia w takich warunkach to szaleństwo. Każda iskra na wietrze i Wenecja spłonęłaby doszczętnie jeszcze na etapie fundamentów. Czyli cegłę przewożono. Skąd? Z lądu. Znowu włączamy logistykę. Jedna standardowa cegła waży około 4 kg. Na budowę jednego skromnego trzypiętrowego pałacu potrzeba około pół miliona cegieł. To 2000 ton ładunku. Tylko na jeden dom. W Wenecji są tysiące budynków. Mówimy o dziesiątkach, setkach milionów ton wypalonej gliny. Wyobraźcie sobie flotyllę, która musiała to przewozić. To nie flota handlowa, to nieprzerwany konwój barek towarowych, który musiał działać przez stulecia, nie zatrzymując się ani na minutę. Gdzie resztki tych barek? Gdzie dźwigi portowe do rozładunku? Gdzie dokumenty dotyczące zakupu tak kolosalnej ilości paliwa do pieców? Aby wypalić taką ilość gliny, trzeba by spalić wszystkie lasy Europy dwukrotnie. Ale nam mówią, że to wszystko wydarzyło się samo, cicho i niezauważalnie, siłami rzemieślników. Ale jest w Wenecji miejsce, które wysadza mózg każdemu współczesnemu inżynierowi skuteczniej niż cegły. To arsenał. Wenecki arsenał. Oficjalnie to pierwsza fabryka na świecie. Opowiadają nam, że w okresie rozkwitu pracowało tam 16 tysięcy ludzi i składali jedną gotową galerę w jeden dzień. Zastanówcie się. Jeden dzień, jeden okręt wojenny. Nawet Henry Ford ze swoją taśmą produkcyjną w XX wieku pozazdrościłby takiej wydajności. Zmontować niezwykle skomplikowaną konstrukcję inżynieryjną z drewna, wyposażyć ją w żagle, działa, olinowanie w 24 godziny? W trybie ręcznym? Bez elektryczności, bez narzędzi pneumatycznych, bez maszyn sterowanych numerycznie. To technicznie niemożliwe. Albo w arsenale używano technologii, o których nie wolno nam wiedzieć, albo te statki nie były budowane, lecz pozyskiwane skądś gotowe. Istnieją świadectwa, że w arsenale były mechanizmy działające nie na siłę mięśni. Co jeśli wenecki arsenał nie był stocznią, lecz bazą naprawczą dla sprzętu pozostałego po poprzedniej, bardziej rozwiniętej cywilizacji? Sprzętu, który nowi gospodarze życia po prostu łatali i używali do swoich potrzeb, dopóki zasoby się nie wyczerpały. To wyjaśnia ich dominację na morzu. Nie byli genialnymi żeglarzami, po prostu znaleźli garaż bogów i zdołali uruchomić kilka maszyn. I tu dochodzimy do paradoksu demograficznego, którego nie da się wyjaśnić w ramach programu szkolnego. Historia Wenecji i Europy w ogóle obfituje w wzmianki o potwornych epidemiach dżumy. Czarna śmierć kosiła po połowie ludności miast. Mówią nam, że ulice były zasypane trupami, nie było komu grzebać zmarłych. A potem, dosłownie po kilkudziesięciu latach od kolejnej zarazy, widzimy gwałtowny wzrost budownictwa. Kto budował? Kto rodził nowych robotników? Kobieta może urodzić jedno dziecko rocznie.
Aby wychować z niego kamieniarza lub stoczniowca, potrzeba jeszcze 15-20 lat. Zasoby ludzkie odnawiają się niezwykle wolno. Matematyka populacji nie zgadza się z objętością wykonanych prac. Po katastrofalnym spadku liczby ludności powinien nastąpić okres upadku, zniszczenia i pustki na stulecia. A my widzimy renesans, odrodzenie, rozkwit sztuki i architektury. To nienaturalne. To tak, jakby po wojnie nuklearnej ocalali mutanci nagle zaczęli budować drapacze chmur ze szkła i betonu. Skąd wzięli się ludzie? Czy może to nie byli do końca ludzie? Istnieje przerażająca teoria, że populacja została sztucznie odtworzona. Przypomnijcie sobie dziwne obrazy z tamtego okresu, na których przedstawiono mnóstwo niemowląt, dosłownie hodowanych w jakichś kapsułach lub naczyniach, albo znajdowanych w kapuście. To przecież nie tylko metafora. Co jeśli po globalnej katastrofie, która zniszczyła poprzednią cywilizację, nowi właściciele wykorzystali technologię klonowania lub inkubacji, aby szybko zapełnić puste miasta siłą roboczą? To wyjaśnia, dlaczego historia wydaje nam się tak krótka i fragmentaryczna. My, jako gatunek, zostaliśmy ponownie uruchomieni całkiem niedawno. Jesteśmy potomkami tych, których wyhodowano w probówkach do obsługi ocalałej infrastruktury. Patrzymy na weneckie maski i myślimy, że to karnawał. A co jeśli maska to symbol bezosobowości? Symbol tego, że pod nią nie ma historii, nie ma pamięci, nie ma osobowości. Wenecka arystokracja, tak zwana czarna arystokracja, zawsze trzymała się na uboczu. Posiadali wiedzę niedostępną dla plebsu. Znali sekrety nawigacji, bankowości, produkcji szkła i luster. Nawiasem mówiąc, o szkle. Szkło Murano. To nie tylko wazoniki, to technologie optyczne, soczewki, lustra, przezroczyste materiały najwyższej czystości. W czasach, gdy reszta świata rzekomo piła z glinianych kubków, w Wenecji robiono idealne soczewki. Do czego? Tylko do okularów, czy do teleskopów, przyrządów geodezyjnych i być może broni laserowej. Sekrety szklarzy były strzeżone pod groźbą śmierci. Dlaczego? Ponieważ to nie była tajemnica handlowa, lecz tajemnica pochodzenia technologii. To były fragmenty wiedzy starożytnych, które trzeba było zachować za wszelką cenę. Wenecja przypomina gigantyczny magazyn ocalałych artefaktów. Miasto muzeum, które zostało zdobyte przez barbarzyńców i którzy przywłaszczyli sobie jego wielkość. Spójrzcie na rzeźby. Marmurowe welony, najdelikatniejsza siatka wyrzeźbiona z kamienia, mięśnie, żyły. Współczesne maszyny z trudem potrafią to powtórzyć, a nam mówią, że to robił mistrz dłutem i młotkiem. Czy próbowaliście uderzyć młotkiem w marmur? Jeden niewłaściwy ruch i wszystko się rozpadnie. Zrobienie welonu z kamienia ręcznie jest niemożliwe.
To albo odlew, albo frezowanie 3D, albo zmiękczanie kamienia nieznanym promieniowaniem. Ale uznanie tego to znaczy uznać, że zdegradowaliśmy, a nie ewoluowaliśmy. Oficjalna historia to parawan. Ma ona na celu ukrycie faktu, że żyjemy na ruinach świata, który był tysiące razy bardziej skomplikowany i doskonalszy od naszego. Jesteśmy jak dzieci, które znalazły pilot do elektrowni atomowej i używają go do łupania orzechów. Wenecja to ten pilot. I ona powoli tonie, zabierając ze sobą prawdę. A może ją topią celowo? Przecież dopóki stoją te mury, mamy dowód kłamstwa. Gdy tylko znikną pod wodą, końce dosłownie pójdą w wodę. I nikt już nie będzie mógł udowodnić, że pale nie gniją nie dlatego, że to modrzew, ale dlatego, że to w ogóle nie jest drewno. Przypomnijcie sobie, jak runęła Campanila w 1902 roku. Nie przechyliła się, nie osunęła. Złożyła się do wewnątrz starannie, pionowo, jak przy kontrolowanym wyburzeniu, zamieniając się w górę ceglanego pyłu. Dziwne, jak na budynek, który rzekomo po prostu podupadł, prawda? A co jeśli została zburzona celowo? Co jeśli w środku odkryto urządzenia, których zasady działania nie potrafili wyjaśnić lub chcieli ukryć? Potem szybko ją odbudowano tak, jak było, ale być może już bez wnętrza. Widzimy tylko pustą skorupę, kult cargo. Naśladujemy formę, ale utraciliśmy istotę. Dzwonimy w dzwony tam, gdzie kiedyś huczała energia zdolna lewitować kamienie. I ta zasada imitacji jest widoczna we wszystkim. Spójrzcie na rzeźbę skrzydlatego lwa na placu. To symbol Wenecji. Oficjalnie to średniowieczny odlew z brązu. Ale kiedy posąg wysłano na renowację i przeprowadzono analizę spektralną, naukowcy byli zdumieni. Skład stopu okazał się niezwykle złożony, z domieszkami, które trudno uzyskać nawet w nowoczesnych piecach próżniowych. Co więcej, stylistyka lwa w ogóle nie pasuje do europejskiej sztuki tamtego okresu. To chimera. To biomechaniczna bestia, bardziej przypominająca maszyny starożytnej Asyrii czy Chin niż dzieło włoskiego mistrza. Istnieje wersja, że to nie posąg, lecz skamieniały lub metalizowany mechanizm. Starożytny robot, strażnik, którego znaleziono na ruinach i umieszczono na kolumnie jako trofeum, wymyślając mu imię świętego. Czy nie niepokoi was, że cała Wenecja jest usiana symboliką, którą nazywamy mityczną? Smoki, gryfy, dziwne hybrydy ludzi i zwierząt. Uważamy to za fantazję artystów. A co jeśli to dokumentacja? Jeśli przed katastrofą, zanim świat zalała fala błota i wody, inżynieria genetyczna była codziennością? Jeśli te istoty naprawdę żyły wśród ludzi lub zostały przez nich stworzone jako słudzy? Wtedy Wenecja z romantycznego miasta zmienia się w laboratorium szalonych genetyków, których eksperymenty zostały zmyte przez potop.
I tu na scenę wchodzi najstraszniejsze przypuszczenie. Dlaczego Wenecja tonie? Mówią nam: globalne ocieplenie, pobór wody ze studni artezyjskich. Bzdura. Miasto tonie, ponieważ mechanizm, który utrzymywał je na powierzchni, czy to antygrawitacja, poduszka wibracyjna, czy inna zapomniana technologia, przestał działać. Bateria się wyczerpała, energia uleciała. I ciężka kamienna masa zaczęła podlegać prawom brutalnej fizyki, pogrążając się w mule. Te same pale, którymi historycy rzucają nam w twarz, być może były jedynie elektrodami uziemiającymi lub prętami stabilizującymi, a nie konstrukcjami nośnymi. Kto powiedział, że Wenecja to tylko to, co widzimy nad wodą? Przypomnijcie sobie, jak buduje się współczesne drapacze chmur. Podziemna część często dorównuje rozmiarem nadziemnej. Jeśli Wenecja to wierzchołek przedpotopowej metropolii, to pod wodą ukryte są piętra, ulice, tunele. Tam, w ciemności i mule, leżą odpowiedzi na wszystkie pytania. Tam stoją prawdziwe fundamenty, które nie gniją, ponieważ nie są wykonane z drewna. Tam mogą znajdować się zakonserwowane biblioteki, sale z techniką, magazyny materiału genetycznego. Właśnie dlatego zabronione jest nurkowanie w kanałach. Nie z powodu brudu i nie z powodu ruchu łodzi, ale z powodu tego, że każdy nurek z dobrą latarką może zobaczyć to, co zniszczy oficjalną historię w sekundę. Zobaczy, że ściany schodzą w dół nie na 2 metry, ale na 20, 50, 100. Że okna ciągną się w otchłań, że miasto nie stoi na dnie, ono wyrasta z dna, jak rafa koralowa, stworzona przez inteligentny zamysł. Od tej myśli robi się zimno. Żyjemy w świecie totalnego kłamstwa. Przekonano nas, że jesteśmy szczytem ewolucji, że latamy w kosmos i stworzyliśmy iPhone'a, ale nie potrafimy nawet powtórzyć muru, który rzekomo wykonano w Wenecji w XIII wieku. Nie potrafimy stworzyć cegły, która przetrwa w słonej wodzie 500 lat i nie rozpadnie się w piasek. Zdegradowaliśmy się. Jesteśmy dzikusami, którzy zamieszkali w opuszczonym pałacu i palą parkiet, żeby się ogrzać. Patrzymy na Wenecję i myślimy o maskaradach Casanovy. A powinniśmy myśleć o tym, kto żył tu przed nami, kim byli ci giganci myśli, zdolni zamienić bagno w raj i gdzie się podziali. Zostali wymazani, zniszczeni, a ich domy zasiedlono nami, małymi, posłusznymi ludźmi z krótką pamięcią. Dano nam fałszywą chronologię, wymyślono bajki o palach z Modrzewia, o uchodźcach przed Hunami, o wielkim handlu przyprawami. Wszystko po to, żebyśmy nie zadawali najważniejszego pytania. Czyje to miasto naprawdę?
I jeśli oni potrafili zbudować coś takiego, to kto wtedy zniszczył ich cywilizację? Ten wróg, ta siła, która przeprowadziła globalny reset, nigdzie nie zniknęła. Jest tutaj. Ona nas obserwuje. Przez kamery turystów kontroluje, abyśmy nie kopali zbyt głęboko. Pilnuje, by restauratorzy zamazali cementem spoiny wykonane według nieznanych technologii i zastępowali wieczny kamień tanim zamiennikiem. Podmiana odbywa się każdego dnia. Oryginalna Wenecja znika, rozpływa się, jest zastępowana przez papier-mâché. Wkrótce z niej zostanie tylko pocztówka. I wtedy udowodnienie prawdy będzie już niemożliwe.